Pozdrawiamy z gminy Dragacz, dziękujemy za zaproszenie. Jesteśmy w kolejnym miejscu z Jawnością w drodze.
Doroto, co dzisiaj było na spotkaniu? Dlaczego nas zaprosiłaś? Co jest ważne dla Was w gminie Dragacz?
Dla mnie ważne było to, żebyście przyjechali tutaj do takiej małej miejscowości, żebyśmy mogli się spotkać, żebym ja i moi koledzy, koleżanki, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę, nie musieli wyjeżdżać po tę wiedzę w Polskę. A co jest dla nas ważne? Mieszkańcy, nasza lokalna społeczność.
Ja też usłyszałam, że biblioteka, która ma być zlikwidowana, bo nie ma kto w niej pracować. Bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które dzisiaj do nas przyszły. Ciekawe rozmowy, dużo się dowiedzieliście od nas?
Bardzo dużo i rozmowa i dyskusja była bardzo ożywiona, prawda?
I jeszcze jest jedna ważna rzecz, nie kończymy.
Wręcz
Jak widać, my oficjalnie zakończyliśmy, a jeszcze na pewno będziemy dłuższą chwilę rozmawiać o tym, co ma być
tak.
W pięknych okolicznościach przyrody.
jawne, jak ma.
Cały czas Dorota nam zamówiła tutaj koncert ptaków, co grały.
W środku <laughs> lasu, tak.
Bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne spotkania Jawność w drodze.
Ja dziękuję ogromnie.